Witam. W tym filmiku zobaczą Państwo różnicę między dwoma łącznikami. Łącznik P C V, łącznik aluminiowy. Wprawdzie nie jest pomalowany, ale on oczywiście jest malowany na kolory standardowe, które mamy w swojej ofercie. Łącznik P C V, wiadomo, tańsza sprawa, jednak często gęsto klienci decydują się na niego ze względu na, na fundusze, po prostu. Budowa. Parapety wchodzą w te szpary tutaj, tak samo jak i w aluminiowym, tyle tylko, że tutaj nie ma rynienek, które dzięki przechyłowi parapetów na zewnątrz od budynku, po prostu dzięki tym rynienkom o tutaj woda zostaje odprowadzona na zewnątrz. Jeśli chodzi o kąty, tak naprawdę wprawdzie tutaj widać dokładnie, że to jest dziewięćdziesiąt stopni, tu jest takie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni ścięte wprawdzie tym czubkiem, można powiedzieć, to można tu zastosować różne kąty. No i tak naprawdę tylko i wyłącznie kwestia, kwestia tolerancji klienta. No niestety nie jesteśmy w stanie mieć wszystkich kątów. No a tu najczęściej faktycznie są sprzedawane do wykuszu, czyli na dziewięćdziesiąt stopni. A tak jak widać, jest to porządny materiał. Jeśli chodzi o aluminium, to jest naprawdę gra warta świeczki. Alumi-, y, aluminium na pewno jest o wiele lepsze, tak jak mówiłem, od P C V-ki. P C V-ka do tego, łącznik P C V jest oprócz tego, że kątowy, to jeszcze z drugiej strony jest przystosowany do przedłużenia parapetów po długości, krótko mówiąc. Jeżeli parapet ma jakąś większą odległość, no to wiadomo, że taki łącznik wtedy się przydaje. Co do łączników aluminiowych na przedłużeniu, czyli tak jakby gdyby, gdyby chcieli zastosować takie, co do takich łączników aluminiowych, owszem, też mamy, choć o te zdecydowanie jest trudniej, jakoś mamy dostęp do tego, tak więc zapraszamy. Bielpar kropka p l.